Ten materiał, moi drodzy, czekał prawie 2 miesiące na opublikowanie, no ale cóż, okazało się, że wyszło jak wyszło. Ale to nie jest rzecz, którą moglibyśmy od tak puścić w pamięci, ponieważ niniejszym przedstawiam wam Konfederację w białoruskiej telewizji. Tak, moi drodzy, mamy taki oto fragment materiału, który niniejszym wam podsyłam i który z racji bariery językowej sobie wyjątkowo omówimy, a nie zacytujemy. Niniejszym zapraszam. Narrację otwiera nam prezenterka, która przedstawia wizję rosyjskiej propagandy, czyli Polska, rozumiecie, chciała zachodnią Ukrainę. Dlaczego rozpoczęła się ta cała inba i dlaczego oczywiście Rosja musiała zabezpieczyć tą wschodnią flankę swoją, no bo wiecie, Polaki. Co lepsze, scenariusz rozwija się dalej, ponieważ, rozumiecie, okazuje się, że dlatego kraje NATO przeniosły z Kijowa swoje ambasady do Lwowa, a nie na przykład w stronę wschodnią, gdzie oczywiście przywitaliby ich cywilizowanie bracia Rosjanie. Dlatego, ponieważ, rozumiecie, oni byli pewni, że Kijów padnie i Rosjanie w swojej mądrości plus 200 IQ ogarnęli, że to jest plan i dlatego Kijowa nie zdobyli. Powiem wam tak, jak do tego momentu, to jest dla mnie po prostu 1 do 1 szuria, która jest na polskim YouTubie. Zajmuję się foliarstwem od 3 lat. Od 2019 roku nagrywam na ten temat i widzę, rozpoznaję luki w myśleniu, rozpoznaję styl. Tak samo rozpoznaję chłopskorozumizm. I te wszystkie fikołki są dosłownie w tym samym stylu. Na czym on polega? Ależ oczywiście na tłumaczeniu rzeczywistości za pomocą zakulisowych działań. Bo wiecie, najlepsze w zakulisowych działaniach jest to, że nie potrzebujecie żadnych dowodów na przedstawienie ich. To znaczy, <laughs> teoretycznie potrzebujecie, ale naprawdę wąska grupa ludzi zapyta: ej, masz na to jakieś źródła? Dlaczego ta manipulacja jest najlepsza właśnie do użycia w telewizji? Ponieważ jeśli chodzi o internet, to zazwyczaj zawsze się znajdzie ktoś tam, kto zapyta, owszem, będzie miał usunięty komentarz, ale zaraz się pojawi następny, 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 bądź będzie taki kanał jak mój, gdzie ja to skomentuję. Tymczasem w telewizji informacji zwrotnej nie ma, ty masz tylko odbiornik. A większość starszych ludzi wpada w psychologiczną pułapkę pierwszego wrażenia, czyli innymi słowy zmylenia uniformem, no bo hej, ona ma garnitur, tak? Więc musi być kimś ważnym, musi być dobrze poinformowana i to, co mówi, musi być prawdą. Starsi ludzie tak myślą. Nawet młodzi łapią się w tą pułapkę, ponieważ jeśli macie jakiegoś gościa przedstawionego jako profesor, doktor habilitowany, to nie robicie od razu researchu, czy on jest na pewno doktor habilitowany, czy osioł patentowany, tylko go słuchacie.
I myślicie, że to jest taka propaganda najgorszego sortu. Myślicie, że tutaj po prostu no nie da się wziąć materiału, który jakkolwiek by to potwierdzał, prawda? <laughs> Ależ oczywiście, że was zaskoczę. Laska nawija, że Andrzej Duda, prezydent Polski, pojechał sobie do Kijowa i powiedział, że rozumiecie, że rzezi nie było wołyńskiej. Że to wszystko to fejki i sztuczki Rosjan. Myślicie pewnie, że wypadałoby rzucić jakieś takie srogie kwity na to, że prezydent rzeczywiście tak uważa, rzeczywiście tak mówi. Czy puścili na to dowód? Kwestia dyskusyjna. W każdym razie puścili pierwsze zdanie, albo zdanie raczej którejś z kolei przemówienia Andrzeja Dudy w parlamencie ukraińskim, które mówiło tylko, że wrogowie Polski i Ukrainy starają się ich skłócić. I nie jest dalej puszczone to przemówienie, gdzie normalnie w tekście można wywnioskować, że owszem, było coś takiego, była taka rzeź, ale w tym momencie mamy to daleko i głęboko, ponieważ aktualnie jest stan zagrożenia. Nawet w tym przemówieniu pada taki znamienny cytat, że my swoje własne konflikty historyczne rozwiążemy między sobą, kiedy przyjdzie na to pora. Tylko niestety białoruska telewizja tak się składa, że to po prostu ucina po jednym zdaniu. Papka przygotowana dla takiego typowego białoruskiego odbiorcy jest taka, że Polacy zakłamują rzeczywistość. Wiecie, moglibyśmy powiedzieć, że okej, dobra, to jest taki typowy białoruski fikołek, tylko chciałbym zwrócić uwagę, że podobne fikołki są robione na polskim YouTubie. Owszem, ależ oczywiście, że przez szury. Teraz moje pytanie pozostaje, jeśli mamy taki przekaz kropka w kropkę, a już wiemy, że ten oryginał pochodzi z Rosji, to czemu do tych wszystkich tak zwanych redakcji nie wpadło ABW z wizytą? Jedziemy dalej. Zapewnia nas pani redaktor, że rzeź jak najbardziej była i na dowód tego ma pełne, rozumiecie, pełne przemówienie Tomcia Grabarczyka z Konfederacji, które zostało nagrane w Sejmie Polskim. Wiecie, to jest bardzo ciekawe, jak oni prezentują ten screen, ponieważ, nie wiem czy zauważyliście, Tomcio tam sobie się wypowiada goły i wesoły, to znaczy oczywiście ma garnitur, ale nie ma wokół niego jakichkolwiek znaczków. Nie wiem, czy kojarzycie, ale jakiekolwiek nagrania konferencji Konfederacji są nagrywane właśnie z milionem różnych znaczków. Konfederacja, wspomóż, numer konta, bla bla bla, ble ble ble. Tego jest naprawdę dużo. Tymczasem to tutaj nagranie, jak już wcześniej wspomniałem, jest łyse. Teraz uwaga! Moglibyśmy oczywiście założyć, że panowie z białoruskiej telewizji nie mieli za bardzo co robić, wobec tego te wszystkie znaczki wyblurowali, pousuwali, pozamykali. Ale możemy także dojść do wniosku, że po prostu dostali dostęp do surówki. W tym momencie wypadałoby zadać pytanie, kto im tę surówkę udostępnił. To jest kolejne pytanie idealne do zadania przez ABW.
Ja, jeśli chodzi o mnie, to powiem tylko, że oczywiście nikogo za rękę nie złapałem, nie mam jakichś dowodów na to, tylko ogólnie cała sprawa zaczyna być dla mnie taka śmierdząca. W każdym razie Tomcio, który jest tylko rzecznikiem Konfederacji, w przeciwieństwie do jakiegoś tam prezydenta Polski Andrzeja Dudy, ma więcej niż jedno zdanie do powiedzenia i mówi nam rzekomo na dowód istnienia tej rzezi tak. Jako potomek człowieka, który był zabity przez banderowców na Wołyniu, jak i wielu innych Polaków po prostu za to, że byli Polakami, jestem obrażony tymi słowami. To jest polityka prezydenta i partii rządzącej, zamknąć oczy na historię. Teraz ktoś, kto mógłby być wredny, mógłby powiedzieć, że Tomcio robi sobie te wycieczki proruskie właśnie specjalnie dla ruskiej i białoruskiej telewizji, ale ja wredny nie jestem. Pragnę tylko zwrócić uwagę, jak idealnie dopasowany jest ten fragment wypowiedzi, który użyto. On jest wręcz szyty na miarę. Tymczasem przypominam, to była reakcja nie na to, że prezydent miałby rzekomo negować istnienie tej rzezi, tylko, o ile dobrze pamiętam, to była konferencja, którą ja omawiałem specjalnie dla was, konferencja poświęcona przywilejom rzekomym dla Ukraińców. Tam właśnie Tomcio Grabarczyk, Grzesio Braun oraz jakiś tam jeszcze inny kuc wielce biadolili, jak tutaj się tworzy państwo Polin. Jak tu się ściąga 2137 miliardów Ukraińców i każdemu rzekomo daje się te przywileje. Jakie konkretnie przez całą konferencję nie byli w stanie powiedzieć jakie. To była ta słynna konferencja, gdzie dziennikarze po prostu odmówili nagrywania. I dlatego tym bardziej zastanawia mnie, skąd białoruska telewizja wzięła surówkę. Mamy kolejny cytat Kuca, który jest skarbnikiem Konfederacji i o ile dobrze kojarzę, chyba narodowcem. Każdy naród powinien mieć swoje państwo. Z historii znamy już tragedie i konflikty spowodowane przez tych, którzy próbowali jednoczyć narody w ramach jednego państwa. Jest to niemożliwe, ponieważ mamy XXI wiek. Jeśli ktoś jednak uzna, że jest to możliwe i że w granicach Polski będzie istnieć wielomilionowa mniejszość Ukrainy, Polska będzie rozdarta wewnętrznymi sprzecznościami i konfliktami. Opamiętajcie się. I to są, moi drodzy, konfederaci puszczeni w białoruskiej telewizji, z której przekaz jest taki, że właśnie mądrzy konfederaci napominają tego prezydenta negującego historię i stanowią niejako głos rozsądku, który pokazuje, że państwa narodowe powinny istnieć, a nie wielonarodowe, a tak naprawdę to Polacy to w ogóle, rozumiecie, tych Ukraińców nie trawią. I taka babuszka, jak będzie szła obok Ukrainki i ta Ukrainka zapyta ją z akcentem, z zaciąganiem, która godzina, to rozumiecie, ta babuszka po prostu ją zatłucze gołymi rękoma.
To jest przekaz białoruskiej telewizji. Oczywiście nie wprost, oczywiście za pomocą różnych właśnie zabiegów erystycznych, ale to jest przekaz, który, jak widzimy, jest wspomagany przez cytaty polityków Konfederacji. Dalej mamy rzekomy przekaz polskich obywateli z ulic, gdzie jest sobie właśnie nawoływanie jakiegoś gościa, który dziwnym trafem zaciąga po rosyjsku, wołając do roboty, do roboty. Co szczerze mówiąc zainteresowało mnie i tak pogrzebałem sobie, poszukałem, no i znalazłem. Okazuje się, że ten gościu to wcale nie jest jakiś Polak, tylko Białorusin, który sobie prowadzi kanał skierowany do Polaków, mający przekaz, ależ oczywiście pro-białoruski, prorosyjski. Dosyć znamienite jest to, że liczba subów jest u niego ukryta, a komentarze dziwnym trafem, jeśli są krytyczne, to znikają. Co tu dużo mówić, jacy polscy politycy zacytowani, taki Polak. Tutaj też oczywiście mamy ileś tam minut poświęcone Białorusinowi kaleczącemu język polski, ale jakieś tam odpowiedzi Ukraińców na jego zaczepki, czy to... Nie, no kto by się tym przejmował, prawda? Lecimy dalej. To, co dalej jest rzucone, to jest, moi drodzy, kurwilogikanizm, nie bójmy się tego słowa, najwyższego sortu. Parę sekund wcześniej, pamiętacie, mieliśmy propagandę, że Polacy to już nie są gospodarzami u siebie, że rozumiecie, wszędzie są Ukraińcy, miliardy miliardów przyjechało. A teraz rozumiecie, Polacy, uwaga, uwaga, co jest ważne tutaj, oprócz tego rozpoczęły się rozmowy o tym, że Polacy wkrótce mogą otrzymać na Ukrainie specjalne prawa. Na przykład tylko Polacy będą mogli piastować urządy gubernatorów, być mianowanymi do pełnienia kierowniczych stanowisk w administracji państwowej, w przedsiębiorstwach obronnych, otrzymywać dostęp do tajnych informacji i być sędziami. A teraz wisienka na torcie, polska policja będzie mieć prawo utrzymywania porządku na Ukrainie. I to jest, rozumiecie, dosłownie na sekundy po tym, jak skończyło się napierniczanie, że Polacy nie są gospodarzami w Polsce. Okazuje się naraz, że ci sami Polacy, którzy są wypierani z Polski, mają mieć pełną kontrolę nad Ukrainą. Wiecie, normalnie zapytałbym, czy oni wiedzą, co to jest zgodność przekazu, ale oczywiście wiemy, że nie. Oczywiście na sam koniec jest dodane, że z tego powodu, rozumiecie, że w domyśle Polacy wszystko dostają na Ukrainie, to zostały zerwane rozmowy pokojowe z Rosją. No bo wiecie, Rosja chce rozmawiać, Rosja robi dużo dobrego, nie? Wiem, że teraz prawdopodobnie mógłbym to zakończyć jakąś taką puentą, hi, hi, ha, ha, ho, ho, patrzcie jaki głupie, patrzcie jaki durny przekaz, no bo to jest durny przekaz. To jest przekaz chamski, to jest propaganda robiona z buciorami i to z wykorzystaniem polityków Konfederacji, po raz kolejny zaznaczam.
których kuce jedyne co były w stanie wykrzesać to whataboutism na zasadzie, że pokazywali jakieś tam ujęcie, jak poseł Platformy biegnie i rzuca w stronę uchodźców żarcie, czy coś tam, jakaś tam Klaudia Jachira, czy ktokolwiek inny coś tam powiedział, ale sami na siebie mają zero jakiejkolwiek obrony. Moglibyśmy na tym zamknąć, to jest tylko głupia propaganda, nie przejmujmy się. Tylko niestety bardzo mi przykro, moi drodzy, ale ja dokładnie tę samą propagandę, z tym samym przesłaniem, tylko oczywiście za pomocą różnych innych cytatów, różnych innych wałkowań, ale na tej samej zasadzie, w tym samym stylu widzę na polskim YouTubie. Wśród tych wszystkich środowisk, które się deklarują sami siebie wielkimi Polakami, patriotami, wolno myślącymi, chociaż tutaj akurat się mogę zgodzić, wolno na pewno myślą, mówiącymi jak mantrę wyłącz telewizor, włącz myślenie, za każdym razem kiedy ich zagaisz i powiesz cokolwiek, co się nie zgadza z tym, co oni głoszą, oni są już w Polsce. Różnica pomiędzy tymi polskimi zabetonowanymi szurami a typowym odbiorcą rosyjskiej czy białoruskiej telewizji jest taka, że oni tam nie mają wyboru. W telewizji 24/7 leci tylko to. Typowy Rosjanin czy Białorusin, aby dowiedzieć się prawdy, jak wygląda rzeczywistość, musi rzeczywiście wejść na ten internet, musi używać jakichś torów, nie torów, przejść przez cenzurę i dopiero wtedy może uzyskać treści, które są bliskie prawdy. Tymczasem w Polsce taki wielki Polak, patriota, ma prawdę na każdym kroku. On może sobie wejść w internet, on może sobie przeglądnąć wiadomości, on może sobie przejrzeć, nawet jeśli tej telewizji tak wielce nie cierpi, jakąkolwiek stronę informacyjną, agencję prasową, wszystko. Tylko jest tak zabetonowany, że z jakiegoś powodu cały czas leci, jak pszczoła do miodu, do tej rosyjskiej propagandy, która jest najbardziej toporna, najbardziej chamska i najbardziej robiona na kolanie. Dlaczego? Myślę, że na ten temat nagram osobny materiał, ale jestem ciekaw waszej opinii. Dajcie znać ją w komentarzach, dlaczego oni akurat idą tam. Tymczasem to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam was jak zwykle do innych moich materiałów oraz zapraszam was w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie podesłać mi jakiś temat, zapraszam was, mail jest dla was. Jeśli chcecie wspomóc kanał, Patronite jest z kolei dla was. Możecie tam dołączyć do grona moich wspaniałych patronów, którym z miejsca w tym momencie pragnę podziękować. Dziękuję Przemkowi, Pedralczykowi, Hubertowi, Szabrownemu Kucykowi, Robertowi oraz Korinie. Tymczasem żegnam się z wami, do następnego i hej hej!